Około 70 osób bezrobotnych będzie mogło wziąć udział w projekcie Wracam na rynek pracy, realizowanym przez Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Ostrołęce. W środę 22 lutego odbyło się spotkanie informacyjne z bezrobotnymi, podczas którego mogli oni zadeklarować chęć udziału w projekcie.
Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie projekt ten realizuje od 2008 roku, czyli już mamy piątą edycję. Co roku zgłasza się do projektu ponad 100 osób.
Na początku maja, gdy zakończy się wstępna weryfikacja, rozpocznie się aktywizacja społeczna bezrobotnych.
W dniu dzisiejszym klienci złożyli karty zgłoszeniowe. Następnie na podstawie tych kart zgłoszeniowych odwiedzi te osoby pracownik socjalny, który przeprowadzi wywiad środowiskowy. Na tej podstawie osoby zostaną zaproszone do Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie na spotkanie z doradcą zawodowym, z psychologiem w celu określenia, do jakiej grupy przypisać danego klienta, jakie są potrzeby i w jaki sposób możemy go wesprzeć na tym rynku pracy.
W ramach zajęć odbędą się m.in. trening z kompetencji społecznych, spotkanie rodzicielstwo a praca oraz rozmowa z wizażystą, który podpowie, jak ubrać się na rozmowę kwalifikacyjną.
Będzie też jako taka ciekawostka tak zwana aktywizacja edukacyjna, która przewiduje na przykład uzupełnienie wykształcenia na poziomie licealnym i policealnym. Oczywiście dla osób, które wyrażą na to zgodę i będzie taka konieczność.
Najważniejszym elementem projektu jest aktywizacja zawodowa, w ramach której odbędą się różne kursy zawodowe. W poprzednich edycjach programu można było wziąć udział m.in. w kursie ochrony osób i mienia, kucharza małej gastronomii czy prawa jazdy kategorii B.
Przewidujemy też aktywizację zdrowotną, czyli spotkanie z psychologiem. Będą też wyjazdy dla osób niepełnosprawnych w celu rehabilitacji. Będą też spotkania integracyjne.
W ramach programu Wracam na rynek pracy udział wzięło już ponad 300 osób. W kolejnych latach projekt będzie jeszcze ponawiany i rozszerzany.